Stowarzyszenie Kadry dla Konina przy wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej postawiło sobie za cel, by rozpowszechniać wiedzę z zakresu ekologii wśród uczniów z konińskich szkół podstawowych.
Eko od dziecka, jestem superbohaterem, bo segreguję odpady. Tak brzmi nazwa warsztatów, które realizujemy dla najmłodszych dzieci, bo uczniów szkół podstawowych, we współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska. Celem tych warsztatów jest uświadomienie i edukacja tych najmłodszych dzieci, jak ważne jest segregowanie śmieci, jak ważna jest ekologia, dbanie o środowisko, o powietrze. Dlatego dzięki tym warsztatom, dzięki bazie teoretycznej i takich praktycznych zajęć mogą na własnej skórze doświadczyć tego, jak powinni segregować śmieci, no i właśnie jakie to jest ważne dla nas i dla naszego środowiska.
Czym można zastąpić przedmioty, z których korzystamy w życiu codziennym i które odpady najbardziej niszczą środowisko. Uczniowie podczas zajęć dowiadywali się, jak można zapobiegać powstawaniu odpadów, w szczególności plastikowych.
Czego mamy najwięcej w workach? Żółtych. Co jest w żółtych? Plastikowe.
Uczniowie z regionu konińskiego mają możliwość, by swoją wiedzę ekologiczną związaną z segregacją odpadów sprawdzić poprzez udział w konkursie Jestem superbohaterem, bo segreguję odpady.
Konkurs polega na tym, aby uczniowie przygotowali prezentację multimedialną odnośnie właśnie segregacji śmieci. Już na chwilę obecną widzimy ogromne zaangażowanie naszych uczniów i chęć zrealizowania zadania konkursowego. Jestem pewna, że nasze warsztaty, nasze zajęcia też zwiększyły ich poziom wiedzy i świadomości na ten konkretny temat.
W konkursie może wziąć udział grupa uczniów składająca się z trzech osób z danej szkoły. Warunkiem jest uczestnictwo w warsztatach organizowanych przez Wyższą Szkołę Kadr Menedżerskich. Dla najlepszych przewidziano bardzo atrakcyjne nagrody. Jednym z nadrzędnych celów prowadzonych warsztatów i organizowanego konkursu jest upowszechnienie u dzieci dobrych praktyk proekologicznych oraz uzyskanie wiedzy na temat możliwości ponownego użycia śmieci w formie recyklingu.